Hej, czołem. Dzisiaj pokażę Wam, jak prawidłowo wykonać pad w przód. W wojsku jest to podstawowy element szkolenia. Żołnierze uczą się zarówno padać w przód, w tył, uderzać podstawowe ciosy, kopnięcia, po to, żeby to jakoś wykorzystać później na polu walki i żeby sobie nie zrobić krzywdy. W cywilu oczywiście pady również się przydają, są praktycznie w każdej sztuce walki trenowane, pokazywane, bo zarówno w walkach w stójce, jak i parterze no trzeba, trzeba umieć bezpiecznie upaść, żeby nie rozwalić sobie łokcia, kolana czy głowy. Od czego zaczynamy naukę padów w wojsku? Żołnierz, poruszając się, ma na sobie hełm założony, kamizelkę, broń, amunicję, celowniki, noktowizor jakiś, lornetkę, także tego porządzenia jest dosyć dużo. Nawet trzydzieści, ponad trzydzieści kilo może mieć tego na sobie i dlatego powinien nawet przypadkowe potknięcie, powinien wiedzieć, jak upaść, żeby przede wszystkim nie zniszczyć broni i nie rozregulować celownika. Naukę padów zaczynamy od tego, że należy najpierw przykucnąć i wystawić ręce. Upadamy na dłonie i na przedramiona. W ten sposób. Prawidłowo pad wykonany. Jedna wersja, gdzie potknęliśmy się, lecimy w przód. Wygląda w ten sposób. Należy zwrócić uwagę na to, żeby nie upadać na dłonie. Na, na nadgarstki. To jest wrażliwa część ciała, może dojść do pęknięcia nadgarstka. Upadamy na przedramiona i dłonie w ten sposób. To jest w przypadku, gdzie ktoś nas czy popchnął, czy się potknęliśmy i nie upadamy całym ciałem. Jeszcze raz pokażę. Pad w przód. Ręce, nogi szeroko i stoimy na przedramionach. Można to również zrobić w wersji takiej, że upadamy w miejscu, gdzie, gdzie stoimy. Jest to ważne, żeby to zrobić, ponieważ przy kopnięciach frontalnych może dojść do tego, że dostaniemy poniżej pasa, w okolice podbrzusza, pachwiny. Przy mocnym kopnięciu te nogi nam pójdą, mogą odlecieć do tyłu. Wtedy dobrze jest zrobić pad w ten sposób.
Nogi uciekają do tyłu, ręce lądują w miejscu nóg. Pokazuję jeszcze raz. Dobra. Także na dzisiaj, co należy zapamiętać z padów? Przede wszystkim, że nie lądujemy na dłonie, tylko na przedramiona. Duża powierzchnia zabezpieczająca i nie kładziemy się całym ciałem na podłodze, tylko z tyłu na palcach, z przodu na przedramionach i dłoniach. I tak jak wcześniej pokazywałem, nauka kucnąć i na spokojnie sobie przyzwyczaić te dłonie, przedramiona, jak to ma być, a później robić tak i wyrzut nóg w tył. Tak można zacząć przyzwyczaić ciało, uderzyć i wyrzut nóg w tył. A później już można robić sobie czy pad w przód ćwiczyć już ze stania i ewentualnie co do broni, taki gadżecik może wezmę, jeszcze pokażę, bo teraz ktoś powie, że dobra, okej, nie? Ale idziesz z tą giwerą, jak ten żołnierz ma upaść na ręce i przedramiona, skoro ma w ręku karabinek. I żeby nie, nie rozregulować, nie rozregulować przyrządów optycznych, celownika i nie uszkodzić broni, bo to najważniejsze, co żołnierz może mieć, to jest broń, dlatego musi też dobrze upaść. Wtedy upadamy w ten sposób. Idzie żołnierz, gdzieś tam się potknął. O! I tutaj ta broń jest bezpieczna. Fakt, że ciężar broni jest na tyle duży, że tutaj bolą dłonie od uderzenia blachy. To jest akurat gumowa, gumowy karabinek, tylko jako rekwizyt. Ale praktycznie żołnierz jak ma ciężką giwerę, no ale lepiej, żeby łapy bolały, niż żeby tutaj coś się nam z naszym karabinkiem stało. Także dobra. I na dzisiaj to koniec. Dzięki. Cześć, czołem.